No i stało się. Witamy Was serdecznie w naszym pierwszym odcinku naszej nowej serii, którą Wam zapowiadaliśmy. Powiedz mi. W tej serii odcinków będziemy Wam opowiadać, podpowiadać i wyjaśniać pewne szczegóły dotyczące organizacji i przygotowania wesela, jeśli chodzi o fotografię i film, czyli to, na czym znamy się najbardziej. <laughs> Dzisiaj w pierwszym odcinku opowiemy Wam, jakie poczynić pierwsze kroki po, czyli po zaręczynach.
Say yes.
My doskonale zdajemy sobie sprawę, że dla wielu osób to jest pierwsza w życiu tego typu sytuacja, z którą się mierzycie i spotykacie. Są zaręczyny, ona powiedziała tak, jest super atmosfera. W końcu zdecydowaliście się, że no to planujemy wesele. I co dalej? O tym opowiemy Wam w tym odcinku, także nie przedłużamy, zaczynamy, zapraszamy.
Zapraszamy.
No dobrze, to co mamy teraz zrobić? Myślę, że taką pierwszą rzeczą powinno być wybór terminu. Asiu, jak myślisz, które terminy dla par młodych są takie najbardziej dogodne, a których terminów należałoby się wystrzegać?
Większość wesel organizowana jest w sezonie kwiecień, październik. No ja jestem zwolenniczką tych letnich wesel, z racji tego, że mają wtedy do dyspozycji piękny plener, z którego warto skorzystać. Możemy zrobić fajne zdjęcia z gośćmi na dworze, możemy zrobić wspaniały plener dla młodych. Dość często sale mają też, dysponują dużym obszarem zielonym, na który możemy wyjść, tak, i skorzystać, zrobić fajne pamiątkowe ujęcia.
No właśnie, bo często też młodzi organizują wesela naprawdę w różnych terminach, począwszy od stycznia w karnawale, przez, tak jak mówimy, wakacje, aż po wesela organizowane na przykład w Sylwestra. Czym różni się to wesele organizowane w czerwcu, na przykład 15 czerwca, od tego wesela organizowanego na przykład 6 lutego bądź 6 stycznia, pod kątem na przykład fotografii?
No pod kątem fotografii najważniejszą kwestią fotografii jest światło, tak? Więc tutaj no wiadomo, że w sezonie letnim dzień jest dużo dłuższy.
Czyli mamy tą złotą godzinę, prawda?
Mamy złotą godzinę, tak, którą na pewno warto wykorzystać podczas zdjęć. Tutaj myślę, że też można wspomnieć o tym, że zajeżdżamy wcześniej na salę, tak, w tych zimowych miesiącach. No i wtedy mamy też dłuższe wesele i przez to też mamy dłuższą zabawę, tak? Więc tutaj też to jest może czasami plusem. Dodatkowo też, kiedy w tych zimowych miesiącach, zimniejszych miesiącach robimy wesele, mamy też ten plus, że goście nam tak z sali nie uciekają, bo to jest dość istotne, bo kiedy jest lato, jest ciepło, dość dużo gości po prostu wychodzi na dwór, tak, przewietrzyć się, skorzystać z balkonu.
Właśnie o to chodzi. Na przykład do altanki, czy na jakieś leżaki posiedzieć, bo wiadomo, wybierają te miejsca, gdzie jest może delikatnie chłodniej nocą, niż na delikatnie ciepłej, momentami może nawet dusznej sali.
Dokładnie.
I wówczas ta zabawa na parkiecie nam się troszeczkę uszczupla. No dla nas, jeśli chodzi o film i fotografię, z jednej strony jest to oczywiście fajne, bo możemy wtedy wyjść do takich osób i ponagrywać sobie jakieś takie ciekawe przebitki, jak ktoś siedzi w altance, jak ktoś gdzieś drinka sobie sączy na jakimś leżaku przed salą weselną bądź w jakimś ogrodzie. Niemniej jednak dla zespołu i dla takiej organizacji części tanecznej, zabawy, jest to delikatnie sprawa utrudniona. Zimą większość gości i raczej jest na sali obecna, jeżeli nie na tej części na parkiecie tańczącej, to są po prostu za stołami bądź przy stole słodkim lub wiejskim.
Dokładnie.
Także tym właśnie to są takie podstawowe rzeczy, które różnią wesele w miesiącu zimowym od tych wesel w miesiącach letnich. Również trzeba wspomnieć o pewnym komforcie dla par młodych, że latem po prostu jest gorąco. Gorąco, tak? Czyli to też weźcie pod uwagę, jeżeli ktoś z Was ciężko znosi upały, dużo się poci, jest mu zawsze słabo i nie lubi pewnych duszności, żeby może pokłonić się i bardziej skłonić się do tego terminu zimowego. No dobra, termin mamy wybrany, no i należałoby poczynić już pierwsze w końcu konkretne kroki. W jakiej kolejności, jakich usługodawców może na początku należałoby zadzwonić? Czy od razu już szykujemy butonierki, wizytówki za zaproszenia, czy jakby może delikatnie szukajmy innych usługodawców?
Nie, myślę, że z tym możemy jeszcze trochę poczekać. No na pewno ważną kwestią jest, no w sumie najważniejszą, tak? Zgłoszenie się do miejscowego proboszcza. Zazwyczaj księża po prostu odsyłają pary, żeby przyszły załóżmy pół roku przed ślubem, ale myślę, że jednak warto od tego zacząć, bo to jest w sumie najważniejszą kwestią w tym dniu.
No tak, bo jeżeli ksiądz w danej parafii powie, że w tym dniu nam wesela, czy nie będzie mógł udzielić ślubu, no to jakby wszystko dalej, nam całość już się sypie, mówiąc kolokwialnie, tak?
Ślubu. Dokładnie.
Czyli podsumowując, najpierw sugerujemy, żeby udać się do miejscowego księdza proboszcza bądź do miejscowej kancelarii waszej parafii.
Dokładnie. No i później przechodzimy do takich najważniejszych punktów typu wybór sali, podpisanie umowy z salą, wybór zespołu bądź DJ-a, wybór fotografa i filmowca. I tutaj na pewno bym polecała nie zwlekać zbyt długo z podpisywaniem umów, ponieważ terminy rozchodzą się dość szybko. I nie ma po prostu na co czekać, tak? Jeżeli jesteście zdecydowani, podoba wam się portfolio, podoba wam się praca danego usługodawcy, jedziemy, rezerwujemy termin, podpisujemy umowę i śpimy spokojnie. <laughs>
Tak, i pamiętajcie właśnie o tym, żeby spać spokojnie, to zawsze jak już jesteście zdecydowani, to z tym podpisaniem umowy i wpłaceniem zadatku bądź zaliczki, jak nie wiem, jak to każdy ma rozwiązane, nie ma co zwlekać, bo w wielu firmach, tak jak my wiemy, U naszych kolegów po fachu. Podpisanie umowy i wpłata zadatku jest takim stuprocentowym przypieczętowaniem i potwierdzeniem tego terminu, rezerwacji tego terminu, że tego terminu nikt Wam nie odbierze. Ponieważ często spotykamy się z takimi sytuacjami, że no to my się zastanowimy i się odezwiemy, a w międzyczasie kilka innych osób pisze do nas zapytania, czy ten termin jest wolny, czy może możemy się spotkać i my w sumie tak trochę nie wiemy. Niby jesteśmy ugadani, umówieni, ustawieni, no ale nie do końca. Także jeżeli jesteście zdecydowani, pamiętajcie, umowa, zadatek i śpicie spokojnie.
Dokładnie. <laughs>
Mamy rok do wesela. Czy już możemy sobie odpuścić i czekać na ten wymarzony dzień, aż nastąpi, czy mamy jeszcze coś do załatwienia?
Nie, no myślę, że mamy jeszcze mnóstwo rzeczy do załatwienia. <laughs>
Czyli mamy rok czasu, mnóstwo rzeczy. Co działamy?
Myślę, że rok przed ślubem warto pomyśleć o wyborze kwiaciarni, dekoratorki, która zadba o to, żeby nasze wesele wyglądało po prostu pięknie. Myślę, że warto tutaj też pomyśleć o atrakcjach typu fotobudka, ciężki dym, fontanny iskier, które są ostatnio bardzo popularne.
Tak, to doda takich fajnych smaczków dla naszej zabawy weselnej, bądź tak jak w przypadku kwiaciarni, upiększy nam kościół, dom, samochód.
No i tutaj też myślę, że warto pomyśleć o strefie beauty, tak? Czyli tutaj wybieramy sobie kosmetyczkę, wybieramy sobie fryzjera. Myślę, że fajną opcją jest tutaj wybór takich usługodawców, którzy świadczą też dojazd do naszego domu, tak? Tutaj są to też po pierwsze dużo wygody dla nas, oszczędzamy dużo czasu. No i w jednym miejscu, że tak powiem, są przygotowywane panna młoda, druhna, mama weselna, siostra, szwagierka, więc myślę, że to jest fajną opcją i też myślę, że dużo, dużo stresu dzięki takiemu rozwiązaniu nam po prostu odejdzie, tak?
Czyli już nie musimy się martwić o to, żeby był dobrze zrobiony makijaż czy fryzura, bo dany usługodawca, osoba przyjdzie do naszego domu i nam to wszystko ładnie ogarnie i odchodzi nam pewien stres, tak?
Dokładnie. I tutaj myślę, że też warto jednak, przynajmniej w przypadku panny młodej, pomyśleć o ślubnym, o próbnym, przepraszam, makijażu i próbnej fryzurze, tak? Bo tutaj, no wiadomo, czasami oczekiwania są różne, a tak naprawdę w życiu wychodzi różnie. A taka fryzura i makijaż próbny dadzą nam też jakieś odwzorowanie, jak to po prostu będzie mniej więcej przynajmniej wyglądało w dniu ślubu, prawda?
Jakby to się odbywało, to trzeba dzień wcześniej, w tym samym dniu?
Nie, to jest zazwyczaj realizowane gdzieś tam z wyprzedzeniem dwutygodniowym, tygodniowym i jeśli planujecie sesję narzeczeńską, to wtedy też fajną opcją jest po prostu połączenie tych dwóch rzeczy, tak? Robimy sobie makijaż próbny, robimy sobie fryzurę ślubną i jedziemy wtedy na sesję, nie? Mam wtedy dwa w jednym.
Okej, Joanna, a czy w takiej koszuli mógłbym iść na własne wesele?
Mógłbyś tak, ale czy to by dobrze wyglądało? Chyba raczej niekoniecznie.
No właśnie, czyli zorganizowaliśmy wszystko dla naszych gości weselnych, sale, zespoły, atrakcje i inne tego typu rzeczy. Czas teraz zająć się troszeczkę sobą, czyli garnitur, suknia ślubna i świadkowie.
Dokładnie. Tak. No myślę, że tutaj też optymalnym czasem jest, jeżeli chodzi o wybór sukni i garnituru, jest około roku, prawda? No bo wiadomo, też terminy obowiązują takie, a nie inne. Nasze stroje są zazwyczaj szyte na miarę, na nasz konkretny wymiar, więc tutaj też no, ten czas oczekiwania się troszeczkę wydłuża. W przypadku sukni ślubnych dość często też materiały są sprowadzane z zagranicy, więc też dodatkowym tutaj minusem jest to, że musimy po prostu troszeczkę dłużej poczekać.
Dobrze, a wejdę Ci słowo, a w takim razie, chcąc to na spokojnie wszystko wcześniej, czy 3 lata przed terminem ślubu warto jest szyć garnitur, czy to jest też jakby troszeczkę za wcześnie, bo...
Nie, to kompletnie się nam nie kalkuluje, tak? No bo przez te 3 lata tak naprawdę no możemy schudnąć, ale możemy też przytyć. <laughs>
A, okej, no faktycznie. Czyli optymalnym czasem na wybór sukni ślubnej i garnituru jest tak mniej więcej około roku.
Około roku możemy zacząć się rozglądać, tak? Tutaj jeżeli chodzi o już konkretne przymiarki, to myślę, że każdy salon sukien ślubnych bądź salon właśnie z garniturami ma swoje zasady, tak? Którymi gdzieś tam kieruje przy szyciu potem już naszych strojów, więc tutaj już trzeba by się było skupić na tym, co oni nam po prostu powiedzą tam w danym salonie, prawda?
Okej, czyli rok czasu to jest taki optymalny okres, gdzie możemy na spokojnie wybrać i dobrać sobie garnitur, suknię ślubną i pewnie inne dodatki, za którymi też się będziemy rozglądać. A co ze świadkami? Bo to jakby z punktu widzenia gości to nie jest aż tak istotna sprawa, ale z punktu widzenia pary młodej jest to dość ważny wybór.
Dokładnie. No myślę tutaj, że to jest bardzo ważny wręcz wybór. Świadkowie pełnią ważną funkcję na weselu. Myślę, że muszą być to osoby dla Was bardzo bliskie, z którymi czujecie się swobodnie. Myślę, że też istotną kwestią jest to, aby były to osoby charyzmatyczne, tak? Które też nie będą gdzieś tam się krępowały podejść, gdzieś tam czegoś załatwić, o coś tam poprosić, które gdzieś tam też na pewno będą potrafiły zachęcić ludzi do zabawy.
Tak, z punktu widzenia jeszcze na przykład filmu i zdjęć, to świadkowie odgrywają dużą rolę, jeśli chodzi o przygotowania, nagrywanie i fotografowanie przygotowań, bo rolą świadków wtedy jest pomoc przy ubieraniu się pary młodej, czyli zapinanie guzików, zapinanie muszki.
Dokładnie.
To jest dość istotna rola, żeby ci świadkowie byli tacy uśmiechnięci, tak jak powiedziałaś, charyzmatyczni, żeby również z wami też w jakiś sposób przeżywali ten dzień, żeby nie byli tacy bardzo zamknięci w sobie i tylko i mocno zestresowani, że ojej, bo tu kamera, bo coś, bo ja siedzę w kościele tak na takim piedestale.
Dokładnie.
Nie, żeby byli tacy na luźni, bliscy wam, tak jak Asia mówisz, i żeby, no mówię, czuli ten dzień, nie?
Tak, i tutaj myślę też właśnie, że tak jak my sami też gdzieś tam staramy się i myślę, że nam dobrze to wychodzi, rozładować ten wasz stres, to tak samo myślę właśnie, że też świadkowie też Muszą się do tego przyczynić, tak?
Tak. Bo rola świadków też oprócz dnia ślubu też jest taka, że pomagają wam te kilka dni już tak stricte przed samym weselem ogarnąć te rzeczy. Także oni też są dla was takim wsparciem. Nie tylko oni mają być na zdjęciach i na filmie, czy na sali tanecznej mają obok was siedzieć, ale też mają być dla was takim wsparciem, że nawet jak coś nie wyjdzie, to oni przyjdą, słuchajcie, ogarniemy, ogarniemy, spokojnie.
Dokładnie tak.
Joanna, ale ja tańczyć nie umiem. Co robimy, żeby to dobrze wyglądało na filmie?
Możesz się nauczyć. <laughs>
O, mogę się nauczyć. Ale gdzie?
Jest teraz mnóstwo szkół tańca, tak? Instruktorów, którzy też prywatnie przyjmują, którzy są w stanie Was naprawdę fajnie poprowadzić w kierunku właśnie tego pierwszego wymarzonego tańca. No i myślę, że też tak około roku warto już o tym pomyśleć, bo jednak troszeczkę też przygotowanie będzie trwało do takiego wystąpienia.
No samo to, że się musicie nauczyć właśnie, o to chodzi, nie? I nie zawsze wy będziecie mogli, bo też jest praca, inne obowiązki, a jednak trochę czasu i wysiłku trzeba w to włożyć.
Dokładnie. Dokładnie.
Dobra, większość rzeczy mamy ogarnięte. Zespoły, sale, już tańczymy, uczymy się pierwszego tańca. A okazuje się, że dużo osób jeszcze nawet nie wie, że my ślub bierzemy. Czyli co? Musimy zapraszać gości.
Koniecznie. No tutaj na pewno musimy zamówić zaproszenia, tak? Nie wiem, czy bardziej personalizowane, czy będziecie je wypisywać sami, tutaj już pozostawiam, no to już dla Waszej decyzji, tak?
A jakie teraz są w ogóle trendy, jeśli chodzi o zaproszenia? Bardziej w złoto, w jakieś sprawy bardziej natural, czy bardziej jakieś kolory? Są jakieś trendy, czy to raczej jest odnosi się tylko i wyłącznie do gustu pary młodej?
To znaczy tutaj myślę, że jeżeli chodzi o trendy, no to przez dłuższy czas królował styl boho, tak? Później wszedł typowo styl glam.
Mhm. A możesz mówić bardziej tak do facetów, bo myślę, że faceci też to oglądają. Boho, czyli?
Boho, czyli bardziej taki rustykalny styl, bardziej zielenie, kremy, brązy.
Okej. O.
A glam, czyli po prostu już bardziej więcej troszeczkę różu, srebra, złota w tej kolorystyce.
Okej. Czyli tam bardziej w lesie, a tu bardziej jakieś takie pałacowo czy dworowo.
Mhm. Dokładnie, tak można to określić, dokładnie.
Okej.
Tutaj jeżeli chodzi o wybór, to na pewno pozostawiam to Wam, tak? Bo tutaj musicie się po prostu Wy z tym dobrze czuć. Aczkolwiek bardzo, bardzo, bardzo ważną kwestią, również z naszego punktu widzenia ekipy foto-wideo, jest spójność tych dodatków, tak? Więc jeśli salę macie bardziej, załóżmy, w wystroju właśnie rustykalnym boho, no to na pewno nie możecie wziąć sobie zaproszeń właśnie w stylu glam, tak?
Czy winietek, czy innych tego typu rzeczy, do których zaraz przejdziemy. Tak, żeby była jedna spójność, bo my też przyjeżdżając na salę, właśnie wejdę Ci słowo, zanim jeszcze nagrywamy w ogóle całą część taneczną, czy fotografujemy, robimy również tak zwane detale na sali, czyli winietki, czyli jakiś wystrój sali, kwiaty, wystrój stołów.
Tak, tutaj musi... Mhm.
I jeżeli tam się trochę style rozjeżdżają, to potem w filmie czy na zdjęciach nie bardzo wiemy, jak to spiąć w jedną piękną całość.
Mhm.
Także, tak jak tutaj Joanna wspomniała, dobrze, żeby to było w miarę zachowane wszystko w jednym stylu. Oczywiście takim stylu, który Wam odpowiada.
Oczywiście. No i też pamiętajcie, że tak już, żeby po pierwsze nie prosić też gości na ostatnią chwilę, no i że tak miesiąc przed potrzebujecie już potwierdzeń, tak? Bo sale zazwyczaj tak około miesiąca przed wymagają tego, żeby po prostu potwierdzić konkretną ilość gości.
Tak. Pamiętajcie o tej opcji właśnie, tak, pamiętajcie o tej opcji, żeby była opcja na zaproszeniu, że prosimy o potwierdzenie, bo potem może się okazać, że miało być tyle osób, jest przygotowana sala na tyle osób, a jest troszkę mniej, tak, no bo ktoś coś tam nie mógł, a teraz jeszcze czasy z koronawirusem też pokazują, że dużo osób niestety odmawia, boją się, bądź nie mogą, bądź chorują, bądź mają jeszcze wiele innych jakichś obaw i swoich prywatnych rzeczy, także to jest bardzo ważna opcja, szczególnie dzisiaj.
No. Mhm. No. Tak, a wy za to płacicie niestety, tak? Za takie, że tak powiem, zarezerwowane, a niewykorzystane miejsce po prostu płacicie.
Tak. Tak, dokładnie, dokładnie. Także to jest ważna kwestia, o tym pamiętajcie. Przewróciłem kartkę z kalendarza, mamy pół roku do wesela. Chyba można już teraz odpocząć tak na luzie całkiem.
Mm-mm.
O matko, obrączki.
<laughs>
I co z tymi obrączkami?
No tutaj myślę, że te pół roku to jest właśnie też dobrym czasem, aby ich poszukać, aby gdzieś tam sobie pooglądać, co nam się mniej więcej podoba. No i tutaj powiem Wam szczerze, dość modne jest kupowanie właśnie obrączek gdzieś tam w takich firmach, sieciówkach, tak? Tutaj nie będę reklamy robiła. Ale myślę, że wiecie co, warto jest rozejrzeć się u lokalnych, tak? Jubilerów, złotników, bo uwierzcie, że cena będzie, podejrzewam, niższa, a jakość wykonania naprawdę będzie dużo wyższa.
Tak, i też będziecie mieć taką może pewnego rodzaju komfort, że ta dana osoba w lokalny jubiler troszeczkę będzie miała do Was inne podejście, tak? Bo może się znacie, bo może zna ten jubiler waszych rodziców, czy waszą rodzinę, czy innych znajomych, czy jesteście na przykład z polecenia i jakby może więcej wam doradzi, może na spokojniej, może coś tam podpowie. A jeszcze Joanna, powiedz mi, jak to jest z obrączkami, jeśli chodzi o wykończenie tych obrączek, czyli pudełeczka. Co bardziej na przykład dla Ciebie w zdjęciach jest jakby fajniejsze, czy takie bardziej daje Ci większą możliwość jakiejś kreatywności?
Mhm, znaczy tak, jeżeli wiadomo, zazwyczaj obrączki dostajecie w jakimś tam pudełku takim właśnie firmowym, że tak powiem, tak?
Czy takim zwykłym, takim bez żadnych...
Tak, takim właśnie zwykłym. No to ja tutaj wiadomo, że też polecam jak najbardziej zakup, nawet z drugiej ręki, że tak powiem, tak? Można się na fajnej internecie w fajnej cenie kupić sobie takie fajne pudełko, które będzie też się właśnie wpisywało już w kanwy, że tak powiem, całego waszego wesela, tak? Tutaj w styl. No są modne przeróżne, tak? Są modne gdzieś tam drewniane.
Czyli jak macie boho styl, no to ten leśny, panowie leśny, no to można jakiś mech, jakieś takie fajne szyszeczki, takie ładne.
Tak. Tak. <laughs> Tak, jak najbardziej, no.
A jak macie ten styl glamour, ten pałacowy, panowie, to już taki bardziej w złoto czy coś takiego.
Na przykład. Na przykład. Tak, na przykład jakieś szklane też są fajne takie szkatułeczki.
O właśnie, szklane teraz są modne, tak.
No, są modne, tak. Tutaj też myślę, że fajną też opcją właśnie nawet ze względu właśnie na foto, wideo jest na przykład, jeżeli macie jakieś fajne dzieciaczki w rodzinie, które są już na tyle duże, żeby właśnie iść przed wami, tak, wprowadzać was do kościoła. Fajnie gdzieś tam sobie właśnie umówić się wcześniej, Poprosić rodziców o możliwość, tak, aby te dzieci z wami weszły do kościoła, właśnie przed wami niosły te obrączki. No i tutaj ja mówię, ja jestem też trochę taką minimalistką i tutaj pamiętajcie, jeżeli już się zdecydujecie na taką opcję, to pamiętajcie, aby dzieci były w miarę też do siebie spójnie ubrane, tak, żeby też nie było, że załóżmy jedna dziewczynka będzie miała czerwoną sukienkę, druga będzie miała zieloną, a chłopiec będzie miał, nie wiem, garniturek w kratę, tak. Tutaj już też stawiamy na jednolitość.
Mhm. Tak, tak. No i te dzieci też jak są, prawda, jak są takie małe, znaczy małe, małe, malutkie, no to wiadomo, że to będzie ciężko zrobić, bo się mogą rozpłakać, speszyć, ale takie dzieciaczki ile tak najoptymalniej, żeby miały wiek?
No myślę tak najmniej 4-5 lat, nie? To już jest taka fajna opcja, że już to dziecko na tyle rozumie, że będzie wiedziało, co ma robić, tak?
Mhm.
Wiadomo, gdzieś tam rodzic też może czekać gdzieś tam przy ołtarzu, żeby gdzieś tam pokierować, tak? Ale myślę, że tak możemy zacząć optymalnie od 4-5 lat i to jest już fajny wiek, kiedy dziecko już po prostu będzie rozumiało, co ma zrobić.
Mhm. Tak. I to jest taki właśnie fajny akcent, jak takie małe dzieci niosą te obrączki. No na filmie, na zdjęciach to po prostu wygląda super.
Tak. Pięknie.
Pięknie to jest. Rodzice, tak?
Tak.
Zapomnieliśmy o rodzicach, czyli o tych osobach tak naprawdę dla was najważniejszych.
Dokładnie. Tutaj myślę, że właśnie też warto, na pewno zazwyczaj na weselach są robione podziękowania dla rodziców, są zazwyczaj w formie piosenki, wspólnego tańca, co myślę, że jest fajną opcją, taką w sumie klasyczną, ale fajną opcją podziękowania właśnie rodzicom. No i tutaj te pół roku przed myślę, że już warto pomyśleć właśnie o prezentach, tak? Prezentach dla rodziców, dla chrzestnych, dla dziadków, dla świadków. Tutaj już pole do popisu jest dla Was, tak?
Mhm. Tak, no właśnie tu w prezentach jeszcze zastanówcie się, w jakiej formie, bo my prezent zawsze rozumiemy jako damy kosz z czekoladkami, a to niekoniecznie tak musi być. Prezent dla rodziców chrzestnych to może być na przykład zrobienie filmu dla nich wcześniej, przed weselem, jako takie podziękowanie.
Na przykład.
Filmu śmiesznego, ale też filmu bardzo wzruszającego na przykład. Jeśli chodzi o fotografię, to może być również wykonanie, co bardzo Wam polecamy, pamiątkowych fotografii dla rodziców i rodziców chrzestnych, dla babci, dla dziadków, bo to też są ważne osoby. To jedne z ważniejszych osób na weselu. Rodzice, rodzice chrzestni, dziadkowie. 3 miesiące, 2 miesiące do wesela. Mamy już wiele, bardzo mamy dużo rzeczy już ogarnięte, umowy podpisane, możemy spać spokojnie, ale jak się domyślam, jeszcze jakieś tam szczegóły nam zostały do dopięcia.
No tak, tutaj myślę, że też przyjdzie czas trochę też więcej zabawy i przyjemności.
O, powoli się zaczynają fajne rzeczy.
Myślę, <laughs> że optymalnym czasem właśnie tak około 3 miesięcy, no może 3 miesiące troszeczkę przesadzam, ale tak około 2 miesiące, no miesiąc, już maksymalnie miesiąc przed, należałoby zorganizować jakiś wieczór panieński i kawalerski.
Mhm. I kawa, czyli coś, co tygryski lubią najbardziej.
<laughs> Tak.
Dlaczego 2 miesiące wcześniej, a nie na przykład dzień wcześniej? No bo jakby 2 miesiące wcześniej, to nie za wcześnie? Może zróbmy dzień wcześniej kawalerski.
No. Dzień wcześniej to na pewno nie. Myślę, że nawet tydzień wcześniej to nie jest dobry czas. Myślę, że tak optymalnym czasem jest około 2 tygodni, 3 tygodni, to jest już tak najkrócej, nie?
To już tak najpóźniej, nawet 3 tygodnie bym powiedział najpóźniej.
Tak, bo no Słyszałam o wielu przypadkach, o wielu zdarzeniach na takich imprezach i po prostu potem chyba raczej byście nie chcieli iść do ołtarza na przykład ze skręconą kostką albo gdzieś tam z jakimiś zadrapaniami, a bywało różnie.
No właśnie. A zdarza się, tak. Pamiętam, pracowałem na takim jednym weselu, gdzie pan młody zatańczył tylko i wyłącznie pierwszy taniec i to tak przekuśtykał, no bo niestety kilka dni wcześniej miał kawalerski, czy nawet tydzień wcześniej miał kawalerski i no niestety stało się to, co się stało, a dzieją się różne rzeczy. Nawet czasami idąc ulicą może się coś zdarzyć, a nie mówiąc o takiej jakiejś tam imprezie, gdzie prawda trochę mocniej się cieszymy. Joanna, mamy poniedziałek, wesele w sobotę. Rozumiem, że już niczym się nie muszę przejmować, nic robić. W sobotę się ubieram, jadę na salę. Do kościoła.
No tak nie do końca bym powiedziała.
Nie do końca.
No tutaj akurat ten tydzień przed to jest już taki ostatni dzwonek na po prostu nie załatwienie, a dopilnowanie po prostu pewnych kwestii, tak?
Mhm. Mhm.
Myślę, że tutaj fajną opcją, jeżeli oczywiście macie taką możliwość, jest po prostu wzięcie urlopu, tak? W pracy.
Od kiedy? Środa, czwartek, piątek?
Tak mniej więcej od środy bym proponowała, aby też na spokojnie sobie to wszystko ogarnąć, tak?
3 dni.
W sumie też tak samo przysługuje Wam urlop okolicznościowy, tak? Chyba z tego, co się orientuję, to jest 2 dni w tym momencie, które po prostu Wam przysługują z polskiego prawa, a resztę po prostu sobie uzupełnicie swoim wypoczynkowym urlopem, tak? No tutaj na pewno musicie, tak, spotkać się właśnie z ekipą foto-wideo celem ustalenia.
Tak, ustalimy tak godziny szczególnie, może nie tyle ustalimy, co potwierdzimy wszystkie dane zawarte w umowie, bo czasami jest tak, że no wiecie, rzeczy się zmieniają, miejsca, przygotowania, ktoś może nie dojedzie, może się plan zmieni, pomysł na coś, tak?
Tak.
Więc jakby potwierdzamy, żeby się w piątek nie okazało, że jednak musimy do pana młodego te 100 kilometrów jechać.
Mhm. Dokładnie. No tutaj na pewno też warto się spotkać z zespołem, tak?
No.
Czy tam DJ-em. Też ustalić właśnie kwestie związane właśnie z muzyką. Zazwyczaj tutaj też jest dogadywana opcja pierwszego tańca, czy jest on grany na żywo, czy jest puszczany po prostu
Z taśmy, to znaczy od odtworzenia z taśmy, tak się mówi.
z taśmy, tak? Tak. Na pewno jest warto zjechać na salę, tak? Zobaczyć, jak to tam wszystko się prezentuje, bo już zazwyczaj w środę już sala, że tak powiem, jest wolna. Po prostu po weselu z poprzedniej soboty, tak?
Mhm.
Wtedy już macie, że tak powiem, możliwość tam wejścia na spokojnie.
Mhm. No tak, sprawdzenia, czy jak winietki stoją, tak, czy już tam powiedzmy to pewnie w piątek, tak, już by było.
Tak, myślę, że winetki dopiero w piątek, ale gdzieś tam już po prostu macie nawet możliwość zawiezienia części rzeczy, tak? Które gdzieś tam będą Wam już bazowo po prostu potrzebne na tą sobotę.
Tak, też taką dość istotną opcją pod kątem sali weselnej jest to, żebyście zajechali właśnie na tą salę, tak jak mówisz, i na sali sobie zatańczyli pierwszy taniec.
Tak.
Bo jakby inaczej się go tańczy na sali tam, gdzie macie studio taneczne, inaczej się go tańczy u siebie na podwórku, gdzie tam sami sobie wobec siebie, że tak powiem, ćwiczycie, a inaczej się go tańczy jeszcze na sali, gdzie macie przestrzeń, bo czasami na sali są kolumny, jakby przestrzeń sali, zespół i troszeczkę jest inaczej, tak?
Mhm. Kolumny.
Także to też warto sobie na sali weselnej z 2 razy ten taniec przećwiczyć.
Mhm.
Joanna, jutro wesele. Jeden dzień. Czy wszystko zostało dopięte na ostatni guzik? Proszę powiedz, że tak.
Wydaje mi się, że tak. <laughs>
Uff, czyli udało nam się przeprowadzić Was wspólnie tu razem przez wszystkie etapy. No dobra, ale mam jeden dzień do wesela. Czy coś jeszcze, jakąś aktywność może wykażmy? Coś jeszcze mamy robić, czy jakby odpocznijmy?
To znaczy, wydaje mi się, że ewentualnie w piątek jeszcze wieczorem możemy zajechać na salę, po prostu tak, oby tylko sprawdzić, tak? To po prostu już taką, tak, po prostu czy wszystko gra, tak?
Omyć wzrokiem, tak? Czy wszystko jest...
Czy wszystko jest ustawione tak jak trzeba. Ale myślę, że przede wszystkim powinniśmy się skupić już na odpoczynku, tak? Żeby wyspać się, tak, odpocząć, chociaż podejrzewam, że jednak ta noc będzie ciężka do odpowiedniego wypoczynku, no bo jednak człowiek się denerwuje, tak?
Czyli na sobie. Czyli na sobie.
Ale jednak warto już się skupić na sobie, odpocząć, wypić sobie lampkę wieczorem wina na dobre krążenie krwi, obejrzeć sobie coś ciekawego i po prostu pójść spać, aby się wyspać, tak?
Tak, tak, no dokładnie, no to dobry pomysł.
Abyście po prostu już tego waszego dnia byli wypoczęci, uśmiechnięci, naładowani pozytywną energią, bo tego właśnie pragniemy chyba najbardziej.
Tak, dokładnie.
<laughs>
Słuchajcie, dokładnie. Zobaczcie, przez praktycznie jakiś tam dłuższy okres czasu tyle rzeczy przygotowywaliście, z tyloma usługodawcami dogadywaliście pewne sprawy. Przychodzi ten dzień wesela, to jest taki moment, że teraz to oni się mają stresować, a nie wy, bo wy już mnóstwo wysiłku włożyliście. Jeżeli jeszcze wy się będziecie stresowali w dniu wesela, no to słuchajcie, nie, jakby odpuszczamy. Niech teraz stresują się usługodawcy, oni mają dopilnować, żeby wszystko ładnie grało.
Tak jest.
Także wyspać się, lampka wina, tak jak to mówi Asia, mówi Joanna, i odpoczywamy.
Tak jest. <laughs>
To byłoby na tyle. Fajnie, że jesteście, że oglądacie ten pierwszy odcinek z naszej serii. Nie wiem, trochę się stresowaliśmy. Mamy nadzieję, że nie było tak źle, że jednak merytorycznie mówiliśmy dość sporo i z sensem.
I z sensem.
I słuchajcie, i w sumie już dzisiaj zapraszamy Was na kolejny odcinek, w którym powiemy o czym tym razem?
O tym, na co zwrócić uwagę przy wyborze filmowca na wasz ślub.
Czyli popularnie zwanego kamerzysty, kameruna albo śrubokręta.
Na przykład.
Także zapraszamy.
Pada deszcz, ja łagodnie uśmiechnięta.